No witam was w tym pięknym porannym poniedziałkowym dniu. Jest godzina jedenasta czternaście, jak możecie sami dobrze zobaczyć. Mamy parę minut, żeby dojechać do Szymona, po Szymona i do Michała, żeby go też zabrać do szkoły. No i co, widzimy się w podróży dalej. Myślę, że, że oni coś wam nagrają, tak coś czuję. Mam nadzieję, że będzie zaraz nowy kadr, bo mam to i przymocuję to na szybę i stamtąd będę nagrywał więcej i lepsze kadry, więc widzimy się zaraz, widzimy się zaraz. Dobra, myślę, że ten kadr jest troszeczkę lepszy niż poprzednie. Jesteśmy już na miejscu, aktualnie czekam na, Szy- na Szyszego. Lekko się spóźnimy, tak coś czuję. Mamy lekcję na jedenastą pięćdziesiąt, więc mamy trzydzieści minut, aby dotrzeć do szkoły. I tak. Dobra, jedziemy po Michała. Jest z nami Szyszy.
Pozdro.
Ale kurwa dziwnie, co?
<clears throat> Czemu?
Tak.
Nie ma operatora, bez sensu.
Ty, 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 ty. Idziemy już do szkoły, idziemy już do szkoły z chłopakami. Widzimy się na Polonezie. No pokażę buty na Michała. Zobaczcie, to jest wzorowy uczeń. Partyjka w szachy w szkole.
Dobra, wyciągaj, nie ma czasu.
Wyciągam, wyciągam. Dobra, jesteśmy po szkole, jest z nami Szyszka, jest z nami... <laughs> Jest z nami Miszka. Jest, jesteśmy po szkole. Szkoła była bardzo krótka, ale była na tyle intensywna, że upiekło mi się na polskim, bo nie zaliczałem ci matury ustnej, ja mam dwie bezetki, więc tak, widzimy się w domu. Jest i Trzebik. Osoba, którą widzieliście w pierwszym vlogu na tym kanale. Wracamy do domku, już chłopaków odwiozłem. Odwiozłem Szczygo i odwiozłem Michała. Wracamy do domku, jest godzina piętnasta zero jeden inaczej. A przed siedemnastą będę musiał do lekarza wyjechać z rodzicami. Tego wam raczej już nie będę nagrywał. Potem jadę znów na angielski. Miałem dzisiaj nie iść na angielski, ale jakoś wyszło, że najprawdopodobniej się uda na godzinę dziewiętnastą, więc dzisiaj mi znów przypada boks. No cóż zrobić. Ale tak bym na boks nie poszedł, no bo nie mam multisporta już niestety. Skończył mi się tymczasowo. Muszę kombinować, jak robić treningi inaczej.
No cóż, tak, tak czasem bywa. Godzina piętnasta czterdzieści osiem, za jakąś godzinkę będę z domu wyjeżdżał, no bo jak wam już wcześniej wspominałem, mam lekarza na siedemnastą trzydzieści. Aktualnie sobie odpoczywam, tak do szesnastej. Oglądam sobie tutaj jakieś tam odcinki na YouTubie, wcinam pomarańcze i biorę się za odrabianie angielskiego, którego, który mam na dzisiaj przygotowany na godzinę dziewiętnastą. Więc widzimy się w dalszej części dnia. Na razie. Jestem już w domu, jest już godzina dwudziesta pierwsza. Troszkę wam nie nagrywałem, nawet drogi do tego jak do lekarza wam nie nagrałem. Tam może coś lekko, tylko z auta. No ale tak, u lekarza w porządku, wszystko jest ok. Ogólnie ten dzień jest taki średni. Znów średnio się zapowiada tydzień, ponieważ nic się nie dzieje, dosłownie nic się nie dzieje. Ani na siłownię nie pójdę, bo nie mam ani za bardzo pieniędzy teraz, żeby kupić sobie wejście albo karnet. I multisport tak samo mi się skończył. Nie mam za bardzo jak, ale to nie jest wymówka, będę po prostu w domu to robił. Ćwiczenia już sobie znalazłem u tego od Grahanek. W tym miejscu wam pokażę TikToka, o którego mi chodzi. Bardzo, shortsa. Bardzo fajne, bardzo fajne ćwiczenia. Już raz je robiłem, spoko, fajnie, fajnie dają. Niepozorne są na pewno. No i co? Pokazałbym wam, co jem, ale tą owsiankę, te, te ciastko owsiane raz zupełnie mi nie wyszło, nie chcę wam tego pokazać, bo wam nie chcę obrzydzać waszego jedzenia, pewnie które teraz jedzie, jecie, albo ogólnie nie chcę wam nic obrzydzać. Wiem, że bardzo szybko mówię, ale nie chcę was też zanudzać. Żegnam się z wami w tym dniu, widzimy się w następnych dniach. Nowy dzień, godzina za dziesięć ósma. Mam jakieś dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści minut na to, żeby się wyszykować i jechać do szkoły. Dzisiaj się zapowiada normalny dzień. Nie mam jakichś specjalnych lekcji, mam poloneza, angielski, matematykę i włoski. Mam mało czasu, ale szybko idę się wyszykować i jadę do szkoły. Jesteśmy tu, jest to możliwe.
Chodź Ruben, chodź Ruben. Proszę, musi nas nagrać.
Trzymaj, nagrywaj. Patrz, i na kolanach teraz będą nam, nam stali jacyś ludzie i robimy taką piramidę. I wiesz, du, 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 i budujemy wszystkich, wiesz co?
To jest y, nasz układ na Polonezie, wiecie co?
Wyłączyłeś?
Nie.
No i bardzo dobrze.
To jest nasz układ y, na Polonezie, bo y, są takie tańce na sam koniec, nie? Że...
Akcja jest, akcja.
Nie wiem, zajebiście, no. Ja cię wykierowałem, kurwa, jeszcze dostałem bezetkę, no.
No trochę wykierowałeś mnie, no. Tylko miałeś prostsze pytania, skurwysyn.
Nie miałem prostych.
Wracamy do auta ze szkoły. Jest Szyszy.
Jest trzy elo. Kończymy się godzinę wcześniej, bo lekcję odwołali. Odwołali lekcję. Jest luźniejsza atmosfera, więc git. Wracamy do domu i opierdziela, opierdzielamy się. Jak na maturzystów przystało. Bestia jest głodna, więc szybki pit stop na tankowanie. Znowu. Nie wiem, tylko tym razem za więcej niż za sześćdziesiąt, bo to będzie aż siedemdziesiąt złotych. Albo jedenaście litrów wyleję i tyle. Zobaczymy. dwanaście litrów wlane. Bestia zatankowana za dwanaście litrów. Czyli tam siedemdziesiąt złotych niecałe. Tam bez paru groszy. Jadę do domu i może coś tam w domu przygram, chociaż wątpię. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Będziemy widzieć się później. Dobra, jestem już w domu. Już po obiedzie. Była zapiekanka. Chwilę teraz mam od-, odpoczynku i może na spacer pójdę, ale to może zobaczymy. Póki co coś sobie obejrzę na laptopie i będę póki co leniuchował. Więc widzimy się w dalszej części dnia. Tak jak mówiłem wcześniej, leniuchowałem. Leniuchowałem na tyle, że zasnąłem. Jest godzina za trzydzieści minut dwudziesta i to, co postanowiłem teraz zrobić, jest po prostu pójść na spacer. Zwyczajny spacer, który pozwoli mi odświeżyć umysł, przewietrzyć się, nabrać świeżego powietrza i może poczuć się troszeczkę lepiej niż się aktualnie czuję, bo czuję się bardzo, bardzo przebodźcowany i obawiam się, że kurczę, moje uzależnienie od telefonu jeszcze nie jest to stan krytyczny. Myślę, że wiele osób wokół mnie korzysta więcej niż ja, no ale ja chcę korzystać dużo, dużo mniej niż aktualnie korzystam. Ech. Jestem, jestem pewny, że u każdego z was, ci, którzy teraz to oglądają, pojawiło się w waszym, albo przewinęło się w waszym życiu takie uczucie jak bezsilność, przebodźcowanie, wyczerpanie, przemęczenie. Takie poczucie z tyłu głowy, że jesteście od czegoś bardzo, bardzo mocno zależni. I ja, mi też to się pojawia oczywiście, mi też to się pojawia. Ja wiem, że to jest wina, może to za-, zabrzmieć głupio i śmiesznie dla was, ale wiem, że to jest po prostu wina telefonu, po prostu tak, to jest wina telefonu. Mm. I apeluję do, do wszystkich, którzy teraz to oglądają, żeby, żeby zastanowili się nad tym, ile czasu poświęcają temu urządzeniu, bo ile my poświęcamy mu czasu jest masakrycznie, masakryczne, ponieważ poświę-, niektórzy potrafią spędzić na nim paręnaście, a nawet czasem i parędziesiąt godzin w tygodniu, tracąc swoje życie, więc naprawdę apeluję do wszystkich ludzi, żeby zastanawiali, zastanowili się, ile czasu stracą na social media. Wiem, że to może być teraz abstrakcyjne, co ja mówię, bo mówię do was przez to, przez to urządzenie, ja to wiem, ale po prostu chcę do was też jakoś trafić i jakieś swoje przemyślenia od, zapisać na jakimś urządzeniu, które umożliwia to. Więc tak, Moja dzisiejsza refleksja to jest to, żeby mniej spędzać czasu na telefonie. I naprawdę zastanówcie się nad tym, bo telefon miał być, miał nam po prostu ułatwiać życie, a nie zabierać. To jest przykre, jak w dzisiejszych czasach wiele ludzi jest po prostu uzależnionych od tego urządzenia. Jest to przykre. Ja też nie, ja też nie jestem świetnym przykładem, bo jak wielu z was też z, z tego telefonu korzystam regularnie przez kilka godzin, nawet i w ciągu dnia, no ale staram się to zmienić. Idzie to bardzo powoli i bardzo ciężko, ale staram się to zmienić. Mam już tą świadomość, że trzeba coś zmienić w życiu, tak? Więc apeluję do was, żebyście się zastanowili nad tym, ile czasu spędzacie na telefonie, aby po prostu tego czasu było więcej w świecie prawdziwym, a nie mobilnym, a nie cyfrowym. Więc tak. Dobra, ale już wyjdźmy z tego smutnego, smutnego i poważnego nastroju, który zastał nas, okej? Wróćmy do rzeczy bardziej, bardziej pozytywnych. Ogólnie dzień był spoko, ale no jak już wcześniej mówiłem, taka jedna refleksja mi nastała. No i ogólnie mało dzisiaj robiłem. Byłem w szkole na Polonezie, wróciłem i nic nie robiłem niestety. Taki dzień lenia dzisiaj, ale jutro też jest dzień. Jutro dam z siebie więcej. A my póki co wracamy do domu. Ja już w domu zajadam się zapiekanką i jeszcze pomarańcze wziąłem i wodę. Myślę, że to będą już przedostatnie urywki z tego dnia. Może potem coś się jeszcze do was odezwę przed spaniem. Słuchając Michała Wrzoska, lecę spać, ponieważ jest już prawie dwunasta i widzimy się następnego dnia. Jest godzina dziewiąta, a ja zrobię coś, czego dawno bardzo nie robiłem. To znaczy po prostu pójdę pobiegać. Przebiegnę dzisiaj trzy kilometry, tak żeby się po prostu rozruszać, poruszać. Z rana wrócę i zjem śniadanie. A zaraz stuknie pierwszy kilometr i ogólnie czuję się bardzo dobrze. Fajnie, że poszedłem biegać. Może to będzie taki klucz do przełamania mojego lenistwa. Zobaczymy. Póki co biegnę dalej. Dobra, ja już ukończyłem trzy kilometry i dosłownie pomimo tego, że przez te trzy kilometry biegłem po tym lodzie, po tym lodzie, teraz może jest mało, a tam, tam wcześniej jest trochę więcej. Ja go mam po bokach. To dosłownie na tamtym zakręcie, dosłownie na tamtym zakręcie, co tu idzie, biegnie, biegnie i na tym zakręcie się wydupczyłem. Całą nogę, całą nogę bym obtarł, gdybym nie, nie miał termika na sobie. No śmieszne to było, bo nie spodziewałem się tego. Czas, <laughs> czasu wam nie podam, bo nie ma się czym chwalić. Nie nastawiałem się, że będę pobijał rekordy swoje, prawda? Wracam do domu, jem śniadanie, jadę do szkoły. My już w domu. Aktualnie konsumuję śniadanie. Zgrywam pliki z telefonu.
Dobra, sytuacja wygląda tak. Jest godzina trzy po jedenastej. Aktualnie jadę do piekarni, piekarni, cukierni, ponieważ mój przyjaciel ma dziś urodziny. I chciałem mu kupić coś drobnego. W sobotę wyprawia urodziny i tam mu damy główny prezent z kolegami innymi jeszcze. Chciałem mu teraz dać drobny prezent, więc widzimy się w piekarni. Ja już wyszedłem i kupiłem dwie rzeczy. Kupiłem mu po, po pierwsze taką drożdżówkę, babeczkę z owocami, a po drugie coś takiego bardziej na świę-, na urodziny. Takie serduszko. Tylko to było z takich ciekawszych rzeczy. Takie serduszko, żeby sobie zjadł. Trochę gejowo, ale nie szkodzi. Niech chłopak ma, sam bym to zjadł, no ale damy mu. I widzimy się później. Jedziemy teraz po Szyszego. Jest Szyszy i tak jak mówiłem, będzie oceniał <laughs> prezencik. To będzie serio prawdziwa reakcja, zobacz sobie. Otwórz i zobacz.
Jo, serduszko. Ale zajebiste! Ja nie wierzę. Ej, tak bym się cieszył z takiego prezentu.
Dobrze, dobrze, overreacting. Co jeszcze powiesz?
Kurde, sam bym to zjadł. Ja pierdzielę. Ej, za, zarąbiste szczerze, postarałeś się. Dobra robota, tak jak się umawialiśmy.
Dobra, widzimy się w szkole. Próba polonezu, próba polonezu, próba polonezu. Nie ma nic do dodania. Dobra, wracamy do domu. Jest godzina czternasta, równiutko. Mam zadanie takie, żeby podjechać do Rossmanna, kupić parę, wydrukować zdjęcie i kupić parę rzeczy, a potem po siostrę na szesnastą. Widzimy się zaraz w domku. Muszę wziąć kasę i w sumie od razu muszę jechać. To może nawet nie w domku, a y, widzimy się zaraz w Rossmannie. Ja już jestem po zakupach z Rossmannu. Kupiłem babci tam zdjęcie, wydrukowałem, kupiłem ramkę i kupiłem również torbę do pakowania na prezent. Nic nie nagrywałem, bo się bardzo skupiłem na tym, żeby ogarnąć to zdjęcie. Zdjęcia wam nie będę pokazywał, pokażę wam ramkę. W sumie nic nie widzicie, ale, ale jest. My jedziemy do domu i zaraz jedziemy po siostrę, więc widzimy się później. Ja już po obiedzie, tak jak widzieliście, wleciał makaron z pesto, ale aktualnie jest godzina piętnasta trzydzieści, więc jadę po siostrę. Mam to trzydzieści minut, a potem do babci, więc widzimy się w trasie i w drodze i w dalszej części dnia. Jedziemy po siostrę. Jesteśmy już z siostrą. Wracamy aktualnie do domu, jest godzina szesnasta. Ja przewiduję, że będziemy w domu tak jakoś siedemnasta dwadzieścia, bo są takie korki w Łodzi, że to masakra. A ty co o tym sądzisz?
Podpinam się do ciebie.
Nie lubię Łodzi, nie, nie lubię tego miasta. Jestem już u babci i dostałem świetną ucztę, świetną ucztę. Zobaczcie sami. Tutaj naleśniki z serem na słodko i jeszcze truskawki do polania. Uuu, coś pięknego, coś pięknego. Ja w to wjeżdżam, aż mi się uszy trzęsą. Masakra.
Dobra, my, ja już w domku, jest godzina dwudziesta za dziesięć minut. Uczę się matematyki, w sensie dopiero przystępuję do uczenia się matematyki. Przy okazji pobieram nagrane pliki z kamery, z telefonu na laptopa i na komputer, żeby na bieżąco też montować. Dzisiaj na sto procent nie dam rady już pomontować czegokolwiek, ponieważ mam za dużo nauki. Mam jeszcze matematykę, angielski i polski do nauczenia, co wątpię, że dam radę, ale bywa i tak. Póki co to na tyle, co mam do powiedzenia. Widzimy się w dalszej części dnia, już w końcówce tak naprawdę tego dnia. Ja już kładę się spać, jest już bardzo późno, zaraz będzie dwunasta godzina, a jutro mam na ósmą do szkoły. Jest masakra, jestem tak padnięty już wszystkim, tak mało się uczę i jestem tak zły na siebie. Jutro znów będzie wycz- wyczerpujący dzień, bo a już nie będę wam zdradzał, jutro wam to wszystko powiem. Widzimy się następnego dnia. Trzymajcie się i dobrej nocy. Dobra, jesteśmy już w następnym dniu. Jest taki przypał, że jest godzina siódma trzydzieści sześć. Mamy na ósmą lekcję, z czego pierwsza le- lekcja to są matematyki. Mamy kartkówkę na matematyce, to na pewno się spóźnimy. Rozważamy z Szyszym, czy nie iść w ogóle do szkoły dzisiaj. To bardzo mocno rozważane. Jest jeszcze taki drugi przypał, że wyjechać siódma piętnaście, maksymalnie dwadzieścia. Tak już wspomniałem, jechaliśmy siódma trzydzieści, bo szyby się tak zmroziły, że nawet z skrobaczką nie, da, nie szło tego zeskrobać. Więc czekałem dziesięć minut, aż się rozmrożą. No i teraz pędzimy do szkoły.
Nagrywasz? Tak. Tańczymy vloga.
Dobra, jesteśmy już po Polonezie. Jak sami widzicie, jest pełna ekipa z nami. Nagraj ich, nagraj ich.
Yeah!
Jest też korek. Możesz nagrywać.
Za nami nikogo nie ma, jest pusto. Tam idą ludzie, którzy jeszcze nie mają prawa jazdy i nie mają podwózki. Tutaj jedzie Mercedes, felgi od Brabusa, machina cztery zero silnik V osiem, zaraz sobie da. Ale polonezik tutaj też się czai.
V sześć.
Ten samochód z tą rejestracją.
Mamelo, no akurat jest, akurat był murek. Czekaj, bo się patrzy.
Dobra, weź, weź się to przesuń w drugą stronę bardziej, bo ja kurwa nic nie widzę. Zdążę.
Zdążysz? Dobrze. No
Michał pasy.
Myślałem, że nie zauważy.
Kurwa nie zauważył.
Nawet na sporcie był.
Bezpieczeństwo, żeby nie...
Widzicie, widzowie, co oni są. Niewdzięcznicy.
Skurwysyn!
Odstawiłem chłopaków, jak sami widzicie, są jeszcze w tle. A ja jadę do fizjoterapeuty i widzimy się później. Ja już dojechałem, jest za dziesięć czwarta. Zaraz będę miał fizjo. Jechało się bardzo przyjemnie, bardzo szybko, bardzo fajnie, bez korków, więc dzisiaj super, nie tak jak wczoraj. Już idę na ten, więc widzimy się po, po fizjo się widzimy.
Ja już wyszedłem i zmierzam do auta. No jest, jest konkret, jest konkret. Wracamy do domu. Jest godzina siedemnasta, więc dosyć, powiedzmy, szybko. Wow, zimno. Szybko wszedłem i szybko załatwiłem rzeczy. Wracamy do domu, oczywiście bezpiecznie. Widzimy się w następnej części dnia. Oczywiście nie zgadniecie, gdzie jestem. Jestem na stacji benzynowej, ponieważ bestia znów jest głodna. No ładnie, ładnie, ładnie lubi pojeść, no ale cóż no. No niestety. Idę zatankować. Dzisiaj nie wiem za ile. Dzisiaj trochę więcej wleję. Już wam wszystko mówię. Przed tym jak tu dojechałem, było w zasięgu dziewięćdziesiąt kilometrów, tam może dziewięćdziesiąt pięć. W zasięgu pokazuję, tam wlałem dwadzieścia... Ojeja, ludzie, to jest coś pięknego, to jest tak piękny widok. dwadzieścia trzy litry. Wlałem dwadzieścia trzy litry i pokazuje trzysta, trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów. To jest coś pięknego, naprawdę, coś pięknego. Dobra, wracam do domu i coś sobie zjem. Jestem już w domu po jedzonku, zrobiłem sobie kurczaka z ryżem. Czekam, aż się siostra wyszykuje i idziemy do dziadka, bo dzisiaj jest to dzień dziadka. Otóż to. Nie wiem, co się stało, ale tak się jestem padnięty. Jest za piętnaście druga, ale że druga w-, nad ranem. Ja idę spać. Masakra, jestem tak padnięty. Widzimy się następnego dnia w piątek. Dobra, jest następny dzień, jest piątek. Piątek, dwudziesty trzeci styczeń. Mogę powiedzieć tyle, że nie poszedłem do szkoły, ponieważ potrzebowałem więcej snu. Odczuwałem już z-, totalne zmęczenie po całym tygodniu. W tym tygodniu się w ogóle nie wysypiałem. No, tragedia. No i też nie umiałem na parę rzeczy szkolnych, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że w końcu odespałem cały tydzień, w końcu się dobrze czuję. Mam trochę więcej energii i chęci do rzeczy, żeby robić. Jest godzina dwunasta, a ja jem dopiero śniadanie. Pierogi z serem, kaszka i kawa. Tak, to jest moje śniadanie. I do tego śniadanka będę montował już powoli odcinek, ponieważ chcę go zmontować dobrze, a nie tak jak ostatnio, tylko żeby był pocięty. Chcę go teraz dobrze zmontować, więc potrzebuję więcej czasu na to. A jaki jest plan? Plan jest jeszcze taki, że dzisiaj, czyli miałem pójść biegać, ale pogoda nie dopisuje, pada śnieg. Jak nie pójdę biegać, to pójdę po prostu na spacer. No i widzimy się w dalszej części dnia. Póki co was zostawiam, ja idę jeść śniadanie i powoli montować odcinek. Jest godzina piętnasta zero cztery, a ja jestem w trakcie ciągłego montażu. Jest to tak żmudne. Jeżeli chce się fajny odcinek wypuścić, to trzeba. No ale dobrze, mam jeszcze jakieś dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia minut na to, żeby Pomontować i się wyszykować, ponieważ zaraz będę jechał do barbera, więc widzimy się już w drodze. No i tak jak mówiłem, ja już jadę do barbera, więc widzimy się pod barberem i troszeczkę w trasie może coś nagram. Jestem już pod barberem i aktualny mój stan fryzury wygląda tak, następująco. Mam nadzieję, że było widać, jeżeli nie, no to trudno. Potem zobaczycie mój stan po, jak będzie po barberze. A ja już po barberze, właśnie wracam do domu. Moim zdaniem jest spoko, według niektórych osób jest niespoko. Wracamy do domu bezpiecznie i widzimy się w dalszej części dnia. osiemnasta trzydzieści pięć. Ja już właśnie w domu jestem. Zrobiłem sobie jedzonko pesto z kurczakiem i z parmezanem i zaczynam montować odcinek, który wyjdzie w poniedziałek i widzimy się w dalszej części dnia. Dobra, sytuacja jest taka, że muszę wyjść z domu i muszę pójść do Szyszego, ponieważ musi mi poprzysłać parę plików, które są mi niezbędne do tego, aby przyszły odcinek, w sensie odcinek, który teraz widzicie, oglądacie, był urozmaicony o parę więcej wideo, więc szybka akcja. Idziemy, idziemy, jest tak zimno, jest taka pizgawica za przeproszeniem, no masakra, naprawdę. Uff, aż musiałem kominiarkę założyć, żebym zmarzł cały. Widzimy się zaraz z Szyszym razem. Dobra, pliki zgarnięte, wracam do domu, wracam do domu. Idę dalej montować, idę dalej katować, tak. Bro, bro, bro. Dobra, godzina dwudziesta trzecia. Ja na dzisiaj kończę pracę i kładę się spać. Jutro mam na dziewiątą matematykę, więc muszę się wyspać. No ale tak, życzę wam dobrej nocy i widzimy się następnego dnia. Godzina ósma pięćdziesiąt. Ja mam dziesięć minut, żeby się dostać na matematykę. Tylko ubieram się i jadę. Ja już po matematyce, ale tak, jest godzina dziesiąta. dziesiąta trzydzieści pięć, więc ja wracam do domu i pouczę się angielskiego. Potem sobie pomontuję, a potem będę się szykował na osiemnastkę. My wracamy do domu. Dobra, ja już wcinam obiadek. Zamiast śniadania jest godzina jedenasta trzydzieści, więc wcinam sobie wątróbkę, ziemniaki i ogórki kiszone. Zaczynam montować jednak. Chwilę to mi już zajmie. Dam, daję sobie tak dwie godziny czasu na montowanie. Potem biorę się za angielski, też z godziny dwie godziny i szykuję się na osiemnastkę. I jeszcze po tym obiadku parę chwil później zgłodniałem i zrobiłem sobie mini pizzerinki w liczbie ośmiu. Teraz szybko konsumuję, jest godzina piętnasta równiutko. Biorę się za angielski i będę szykował się na osiemnastkę, więc widzimy się dalej.
Bawimy się, bawimy się.